Hej, cześć, witam. Ja jestem Arkadiusz, to jest Pillars of Eternity. Znajdujemy się w Jasnym Dworze, wypoczęliśmy troszkę po walce z Readrikiem. Tymczasem pomyślałem sobie, aby może udać się na drugi poziom, właściwie to trzeci poziom Caed Nua i zobaczyć, co nas tam czeka. Jesteśmy wypoczęci, mamy w sumie uzupełniony zapas. W międzyczasie prawdopodobnie coś powinno się może wybudować. Tak więc tak wygląda sytuacja. Swoją drogą spodziewałem się znaleźć jakieś lepsze panty w zamku Readrika. Chociaż tak prawdę powiedziawszy nie przeszukałem tego dokładnie, biorąc pod uwagę piętro tych magów na górze na przykład. Mogłem się tam bardziej skoncentrować na poszukiwaniach. Mogłem, ale po co? Okej. Idziemy, zobaczymy, co krzesło ciekawego powie, jeżeli w ogóle coś powie. Myślę, żeby sobie nawet wynająć może tych strażników trochę więcej. Tam jest opcja chyba do 6 czy do 8. My dwóch żeśmy wynajęli. Mi się odpala działę 10 golda za godzinę, tak? Za dobę bodajże chyba. Dobra. Nie będę na razie kombinował, pójdę sobie na dół. I ciekawą opcją również są te lochy, że można tutaj podczas wykonywania przygód łapać sobie niewolników swoich i wrzucać ich do lochu. Ciekawe, jakie są tego konsekwencje, czy można z tego jakieś ciekawe rzeczy uzyskać, czy niekoniecznie. Pewnie tak. To są właśnie te lochy. No, na pewno w niedalekiej przyszłości, lub może dalszej niż bliższej, na pewno będę je starał się odbudować. Ciekaw jestem, jak same przygody wyglądają. Na razie nie miałem jakiegoś znaku od gry. Może samemu muszę do tego dojść, jak to się wszystko odbywa, żeby tam dotrzeć. Ale to na pewno niebawem się wszystko wyjaśni. Tutaj nie ma co się specjalnie spieszyć. Gra wszystko pewnie z czasem nam pokaże. No to schodzimy. No właśnie, chodzi o te zdarzenia w warowni, które się dzieją. Okej, tutaj wszystko żeśmy poczyścili. Tutaj mieliśmy tego szamana, który był, no powiedzmy sobie szczerze, nie był prostym przeciwnikiem. Znaczy, sam szaman może był prosty, tylko jego gwardia, która była obok niego, była troszeczkę, no, silna. No ale my też już rośniemy w siłę.
Okej, jak ekwipunek wygląda w ogóle? Tak chciałem się przyjrzeć. Aha, tu miałem to sprzedać. No nic, trudno. Sprzedam następną razą. Zobaczymy, jak sobie będzie radził z tym mieczem dwuręcznym nasz wuju. Dobra, schodzimy na kolejny poziom. Tutaj jeszcze nie byłem, nie wiem, co mnie tu czeka. Zaraz się wszystko okaże. Dobra, jestem. Poziom trzeci otrzymano. No to idźmy pomału w tą stronę. Spodziewam się tu jakichś pułapek pewnie.
Magran's fire casts light in dark places.
Dobra, tutaj spodziewam się pierwszych przeciwników zapewne. Nie bardzo.
Keeping an eye out.
Wykryto pułapkę, no to...
That's settled.
Okej. To jakiś most. Kurczę, jak ta mapa w ogóle wygląda? Aha, dobra, to najpierw pójdźmy tutaj. Ciekawe, czy znajdziemy tutaj tą księgę dla Kana. Kana? Kany? A tutaj co? Dobra. Nie wiem, co kto to, co to, kto to, ale na wszelki wypadek potwierdzę swój zapis. Pan nie wygląda na małego. Dobra, podejdźmy do niego sobie, pogadamy. Nie chowaj się, podejdź do światła. No i okej. Co tam, ziom? Niejaki Thulgar, potężne stworzenie oświetlone pomarańczową poświatą rzucaną przez migoczące światło pochodni, siedzi na końcu rozległej komnaty. W powietrzu unosi się gryzący smród krwi i rozkładu. Gdy podchodzisz, ogr wstaje, wzniecając tumany kurzu u swoich stóp. Dociera do ciebie gorący, intensywnie cuchnący podmuch. Czyli delikatny pierd. Thulgar rzecze, gdyby tylko wiedzieli, jak wielu bezmyślnych głupców przybywa do mojego obozu, nie zostałbym wygnany. Mimo tych słów ogr przypatruje ci się beznamiętnie. Na jego bladej, ponurej twarzy widać smugi zaschniętej krwi. Z drugiej strony, rzecze Thulgar, boski nie jest już ich przysmakiem. Wystarczająco długo pożerają siebie nawzajem. Ogr odwraca się. Nie stanę się tłustą przekąską. No i mamy tutaj kilka kwestii do tego pana. Na przykład, o co chodzi? Wygnano cię? Udaj się nieco na południe, a zobaczysz, czym się staliśmy. Niegdyś potężni, teraz nic nie znaczymy. Naszą wielką przywódczynię nękają głosy, a nasi bracia zmuszeni są pożerać się nawzajem. A ja, tchórz, czekam tu samotnie na śmierć. Łatwiej powiedzieć niż wykonać. Wskazuje na stertę kości i ubrań. Głód rządzi się swoimi prawami. Matrona Zolla dobrze o tym wie. Powinienem skończyć z tą Zollą. Właściwie takim jesteś. Jestem Thulgar, niegdyś najbardziej zaufany wojownik Zolli. Niegdyś.
Ogr wzrusza ramionami. To bez znaczenia. No dobra, wszyscy tu głodujecie, czy niżej nie ma nic do jedzenia? No, tam gdzie ja spadłem ostatnio do tej sadzawki krwi, było cała masa jedzenia. Zejdź, oczyścisz, będzie gitaros. Okej. Mieszkaliśmy tu przez wiele lat, jaskinie wokół nas się zmieniły. Wiele starych tuneli zostało zablokowanych. Może przez pająki? Przez jakiś czas jedliśmy ksauripy i dobrze nam się żyło, ale szczepy ksauripów padły ofiarą choroby. Trucizny. To by też tłumaczyło na przykład tego ksauripa na poziomie wyższym. Początkowo tego nie zauważyliśmy, aż sami zaczęliśmy słabnąć. Niektórzy z nas zdziczeli, doprowadzeni do obłędu przez truciznę. Matrona Zolla, najsilniejsza z nas, nie poddała się tak łatwo. Jej obłęd narastał powoli. Niektórzy z nas oczywiście mimo wszystko nadal jedli ksauripy. Nie mieli wyboru. Marli w cierpieniach, ale szybko. Inni próbowali przedostać się do wielkich schodów i znaleźć drogę ucieczki. W końcu Zolla zabroniła nam się stąd ruszać. Powiedziała, że jeżeli nie znajdziemy czegoś, na co można by zapolować, to niektórzy z nas będą musieli się poświęcić. Okej, czyli kanibale. Tak, do tego doszło. Nawet ja spróbowałem. Nie ma już od tego odwrotu. Będę pamiętał tę chwilę do końca moich dni. Okej, a co się stało z waszą przywódczynią, niejaką Zollą? Z matroną Zollą nękały ją koszmary, odkąd tu przybyliśmy. Straszne sny o tym, co pod nami. Była przekonana, że nie powinniśmy tam iść. Hulgar spuszcza głowę. Powiedziałem jej, że to nic takiego, zlekceważyliśmy to, aż ujrzeliśmy truciznę pośród sauripów. To ją zmieniło. Cokolwiek mówił jej głos, stawała się coraz bardziej nieugięta i coraz zimniejsza. Być może wystarczyło to, że przez te wszystkie noce i dni głos nigdy nie milkł. Być może trucizna jeszcze potęgowała koszmary. A może trudniej jest dostrzec obłęd u naszych najbliższych. Jednak powinienem był go zauważyć. Teraz już na to za późno. Okej, powinienem skończyć z tą Zollą? Tak. Jeśli to zrobisz, wreszcie uwolnisz nas od tego szaleństwa. Kto wie, jak długo jeszcze przetrwamy, pożerając się nawzajem. Aż tylko jeden z nas pozostanie przy życiu. Przynieś mi jej obręcz, będzie to dla mnie dowód, że się dokonało, że wreszcie nasz klan przestał istnieć. Potraktuj to jako ostatnie życzenie upadłego ogra. Zrób to, czego sam nie mogę, a znajdę sposób, by cię odpowiednio wynagrodzić. No dobra, czyli uzyskaliśmy kolejne zadanie w akcie desperacji.
Klan ogrów został uwięziony w części bezkresnych ścieżek od Nuły i posunął się do kanibalizmu, aby utrzymać się przy życiu. No i tutaj generalnie jest skrócenie tego, co przed chwilą miałem przyjemność przeczytać. Masz tutaj coś ciekawego? Masz jakiś schowek, widzę. A co w schowku? Zostawimy sobie to na później. Tu mamy wspomnienia. Wspomnienia to pewnie są ludzie, którzy tutaj w jakiś sposób przyczynili się do powstania tej gry, należy się
And what does the flame reveal?
liczyć. Myślę, że tutaj coś powinno być ukryte gdzieś, może gdzieś tu? No nie bardzo. Dobra. W każdym bądź danym razie wykonam sobie jeszcze jeden zapis, tak, że tak powiem, pro forma. I udajemy się w stronę Zolli. Proszę bardzo, jak sobie pobudowały tutaj te ogry. Całkiem przyzwoicie. Ok, tutaj prawdopodobnie jest ich leże. Ok, mamy pierwszych przeciwników, takich jeszcze nie widziałem. Ogry. Nic o nich nie wiemy. W takim bądź danym razie oni pewnie walczą w zwarciu, biorąc pod uwagę to, co trzymają w rączce, tudzież w łapce. Spróbujemy im najpierw pocisnąć z ognia. Serio? Widzę, że panowie jednak mają moc. No dobrze, w takim bądź danym razie spróbujemy im pocisnąć z tego, załóżmy. A ty? Spróbuj pocisnąć mu z tego. Nie, tutaj jednak chyba jeszcze jest za hardkorowo, z tego co widzę. No ale dobra, chwilowo jeszcze się nie będziemy poddawać. Powalczymy. Ale myślę, że tutaj jednak pokonamy tylko tych dwóch. To będzie finał imprezy. Przewróć jeszcze tego, jakbyś mógł, jeżeli naturalnie potrafisz. Dobra, przewrócił go, ale skoncentrujmy się teraz na tym. Oczywiście sam się otrułem, no a czemu nie? Przecież mogę. Nie, tutaj lepiej użyjmy. Oni są bardzo mocno odporni na ogień, z tego co widzę. Dobra, udało się jednego pokonać.
Oni są wolni, ale jak przyceluję, to widzę, że no jest fajne. W ogóle obrażenia, które im zadaję, są... Te ogry to jakieś wyjątkowa odmiana. Co mają? No oczywiście ogrza krew. Co daje ogrza krew? Potężna substancja używana przy zaklinaniu. Nie?
Of course.
Tam jest kolejny ogr. Zobaczmy, co mamy tutaj. Mamy kuszę, kamyczki i woda sobie szumi. Dobra, zróbmy kolejny zapis. Spróbuję jednak udać się dalej. Zobaczymy, czy to się powiedzie.
Huh?
Wyślemy naszego skauta.
All right then.
Okej, jeden to jest no problem.
All right then.
Aha, widzę, że chłopak zrezygnował z atakowania mojego wojownika. To był twój błąd. Dobra, użyjmy sobie tego. Spróbujmy zobaczmy, jak działa na niego mróz. To tak, coś z ciekawości też sobie sprawdzę. Czemu nie? No, jak widać,
Rest up, big guy. We've got your back.
nie, oni są jeszcze za mocni tutaj, z tego co widzę. Zdecydowanie. Okej. Ogrza krew. No interesuje mnie, co jest tam dalej w sumie. Nie powiem, że nie. Jak tutaj się sytuacja z mapą przedstawia. Właśnie, tu jest już to wejście. Dobra, zróbmy sobie zapis. Po raz kolejny. Że zabiłem jednego przeciwnika, no ale okej. Mamy tutaj ogra, który stoi. Wróćmy sobie jeszcze tutaj, zanim tam wejdziemy. Dobra, tu jest kolejny ogr. Mam nadzieję, że jeden. Jeden to sobie poradzimy. Tradycyjnie zaczniemy od pocisku. No właśnie, kurczę, on tu ma dosyć dobre uderzenie. Zasiejemy zamęt. Postaramy się go przewrócić. Skończyło się to dobre. Dobra. Ten ogr jakoś wydaje się być przyjazny, przynajmniej tak wygląda. O, to jakiś lepszy był. Welune. Okej, zbieram.
Kurczę, trzeba by było zrobić coś takiego jak odpoczynek. Czemu nie? Tam jeden zestaw obozowy jest tego ogra, którego spotkaliśmy na dzień dobry. Dobra, to mnie interesuje. Tutaj pewnie będzie się za chwilę działo. Jeżeli będzie więcej niż 3 ogrów, to nie mam szans. Aha. Ogr druid dodatkowo jako bonus. Solla, która też wydaje się być całkiem sympatyczną niewiastą. Nie, tutaj raczej nie spodziewam się jakiejś rewelacji. W sumie to może lepiej byłoby ich jakoś przyblokować tutaj przy wejściu. Ciekawe, czy mi się to uda. Okej. Weźmy naszego wojownika. On ma to włączone, dobra. Pojedynczo. Spróbujmy ich atakować pojedynczo. Ty tego wylecz. Ty użyj swojej mocy. No właśnie, co ty możesz? Uwalnia sprzymierzeńców spod wszelkiego typu ograniczeń. Zróbmy sobie to na przykład, z ciekawości. Chociaż on jest chyba za daleko, żeby tego użyć. Zobaczmy tutaj. No właśnie, czy możemy wezwać naszych tutaj sprzymierzeńców w postaci szkieletów? Możemy. Dodatkowo rzućmy to. I spróbuj tutaj użyć tego. Czyli jest odporny na nasze działanie. No nic, spokojnie. To jest drobiazg. Ten niech spróbują atakować. Wszyscy niech atakują jednego właściwie. Szturmem na ogra. Tymczasem użyjmy sobie jeszcze czegoś takiego jak kula. Może zdoła ją wystrzelić. To spróbuj użyć tutaj na przykład tego. I spróbuj jeszcze gościa przewrócić. To by było dobre.
Done something thing isn't doing the job.
Wszyscy się przewrócili, okej. No dobra, udało się teoretycznie gościa przewrócić. Niemniej jednak nasi ludzie są w fatalnym stanie. Spróbujemy ich trochę podleczyć. Atakować tego jednego gościa bez krępacji. Zasiejemy im zamęt. Ty użyj tego jako rany. No, ty musisz jeszcze strzelić z kuli.
Chyba że ta kula ich tak przewraca.
Hey, a gift if the Aelthage doesn't wake up.
Aha, no dobra, to prawie uciekłem.
I'll let Bartrum's fire bless this.
Okej. Czyli sytuacja tutaj wygląda nie za ciekawie. Niemniej jednak do zobaczenia wkrótce w następnym odcinku Pillars of Eternity. I naturalnie, jeżeli odcinek się podobał, daj znać w komentarzu, zasubskrybuj kanał lub daj kciuka w górę po prostu. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku Pillars of Eternity, gdzie będziemy eksplorować dalszą część tego jakże dużego i fantastycznego i nieznanego świata przede wszystkim. Trzymaj się ciepło, cześć.